Dzień dobry, dzień dobry. Witam z powrotem Was na moim kanale. Dla tych, co są tutaj pierwszy raz, ja mam na imię Justyna i jeśli się Tobie ten filmik spodoba, to zapraszam Ciebie do zasubskrybowania tego kanału. A dzisiaj pokażę Wam 3 sposoby na naprawdę fajne śniadania. Nie będzie to kolejna nudna owsianka. Chociaż owsianka również się tutaj pojawi, ale w całkowicie innym wydaniu, ponieważ ona będzie pieczona. Kolejnym przepisem, który Wam tutaj pokażę, będzie przepis na bezglutenowe, bardzo grube, fajne, wytrawne pancake'i. I pokażę Wam również, jak zrobić congee. Congee to jest taka chińska potrawa śniadaniowa. Jest to tak naprawdę taki, można powiedzieć, kleik z ryżu. Zrobimy sobie ją również na wytrawnie, będzie trochę ostra, słona. No, ona jest cudowna. Szczerze mówiąc, congee ja uwielbiam. Jest to naprawdę super danie, kiedy potrzebujecie, żeby Wasz żołądek poczuł się otulony, albo gdy macie kaca. Dobrze, to już nie przedłużamy i lecimy do przepisów.
Żeby zrobić congee, potrzebne będą nam 3-4 grzybki shiitake, seler naciowy, ryż około jednej szklanki. To będzie bardzo duża porcja, powiem szczerze. Zielona cebulka, cebula zwykła, kawałek imbiru, sos sojowy, tofu, na które przepis znajdziecie w moim filmie miso ramen. Karta do tego filmu pojawi się w górnym prawym rogu. Grzyby shiitake zalewam szklanką wrzątku i odstawiam na jakieś 10-15 minut. W tym czasie pokroję sobie seler, cebulę, imbir i zieloną cebulkę. Tak naprawdę tych warzyw nie musicie w jakiś sposób konkretny kroić czy jakoś drobno, bo congee gotuje się około godziny, więc ta cebula i seler, które później trafią do garnka, całkowicie prawie się rozgotują.
No ale by było dobrze, gdybyście zieloną cebulkę jednak ładnie pokroili, ponieważ ona będzie nam ozdabiać całą potrawę. Na rozgrzanej oliwie podsmażam seler i cebulę. Gdy się zeszklą, dodaję imbir. Gdy to wszystko nabierze takiego ładnego, brązowawego koloru, dodaję ryż i smażę go tak naprawdę chwileczkę, myślę, że około minuty. Po chwili dodaję 2-3 łyżki sosu sojowego. Dodaję grzyby wraz z wodą i następnie dodaję kolejnych 8 szklanek wody. Proporcja ryżu do wody jest 1 szklanka ryżu, 9 szklanek wody. Jeśli chcecie, żeby konsystencja congee była bardziej taka leista, dodajcie po prostu więcej wody. Gdy woda się zagotuje, zmniejszam ogień i przykrywam. Uważajcie w tym momencie i pilnujcie, żeby Wam ryż nie wykipił. No i po godzinie gotowania congee mamy praktycznie gotowe. Wykładam ryż, później tofu, dodaję też grzyby shiitake z gotowania ryżu. Na samą górę idzie zielona cebulka, imbir pokrojony w paseczki, troszkę oleju chili. Jest to trochę więcej niż troszkę, bo ja lubię, jak mam takiego ostrego kika. I około 2 łyżki sosu sojowego. Pamiętajcie, ryżu praktycznie w ogóle nie doprawialiśmy, więc trzeba go teraz doprawić. Uwierzcie mi, te 2 łyżki sosu sojowego wcale nie spowodują tego, że congee będzie dla nas za słone. Zobaczcie, jak to bosko wygląda i smakuje jeszcze lepiej. Ugotujcie to sobie koniecznie.
Uwielbiam congee.
Pieczoną owsiankę odkryłam całkiem niedawno i była to miłość od pierwszego kęsa. Do niej potrzebne będą owoce mrożone, takie jakie lubicie tak naprawdę. Cynamon. Ci, co cynamonu nie lubią, mogą go po prostu ominąć. Około 1,5 szklanki mleka, jabłka pokrojone w kostkę, orzechy, takie jakie lubicie. Ja tutaj mam pokrojone orzechy włoskie, orzechy nerkowca i pekany. Na dwie dosyć takie spore porcje dodaję zawsze jedną szklankę płatków owsianych i 1/3 szklanki płatków jaglanych. Do naczynia żaroodpornego bądź kokilek, jeśli macie. Ja nie mam, więc używam tego naczynia. Wykładam jabłka, płatki jaglane, płatki owsiane, cynamon i to wszystko dokładnie mieszam. Tak, aby jabłka pokryły się cynamonem i żeby ten cynamon tak naprawdę połączył się ze wszystkim. Na wierzch wykładam orzechy i one koniecznie powinny znaleźć się na wierzchu, ponieważ one jak się przypieką mają taki niesamowity smak i to jest, myślę, że jeden z tych elementów, który wynosi tą owsiankę na naprawdę wyższy level. Na samą górę dodaję kilka owoców, jakichś mrożonych, tutaj mam akurat mieszankę owoców leśnych i moje ulubione wiśnie. Wszystko zalewam mlekiem. Jest to około 1,5 szklanki. I wkładam do piekarnika rozgrzanego do 180 stopni na jakieś 20-25 minut. W tym czasie, jak owsianka się piecze, ja przeważnie się ogarniam do wyjścia.
Boże, jak to pachnie. Szkoda, że nie możecie tego poczuć. Ja lubię tą owsiankę zawsze sobie zjeść z jakimś masłem orzechowym, żeby jeszcze troszkę podbić tego białeczka z rana. Albo jeszcze do tego dodaję jogurt, jeśli mam w domu. Na przykład ten, który polecałam w ostatnim filmie. Sprawdźcie sobie koniecznie, bo ten jogurt jest naprawdę sztosem. To śniadanie, szczerze mówiąc, ostatnio jest moim ulubionym. Och, jakie to jest dobre. Do wytrawnych, bezglutenowych pancake'ów potrzebne będą nam mąka ryżowa, ciecierzycowa, kukurydziana i gryczana. Mleko, jakaś przyprawa typu zioła prowansalskie albo jakaś taka gotowa mieszanka ziół, żeby coś było troszeczkę może ostrzejszego. Ocet jabłkowy, mleko, soda oczyszczona i płatki jaglane. Ja dzisiaj sobie zjem te pancake'i z takim serkiem z nerkowców. Muszę go dojeść, chociaż wcale nie jest dobry, ale kupiłam, no to zjem. I do tego sobie zrobię jeszcze sałateczkę z pomidorów i taką pastę z awokado, bardzo prostą. Zresztą później zobaczycie, jak ją się szybko robi. Przesiewam 3 łyżki mąki gryczanej, 2 łyżki mąki z ciecierzycy, 1 łyżkę mąki kukurydzianej i 1 łyżkę mąki różowej. Z takiej ilości mąki wyjdzie około 7-8 placków. Dodaję łyżeczkę sody, 2 takie spore szczypty soli, trochę pieprzu, łyżkę siemienia lnianego, które zastąpi nam tak naprawdę jajko, 2 łyżeczki przyprawy. Tak jak już wcześniej wspomniałam, mogą być to zioła prowansalskie i możecie dodać do tego trochę papryki ostrej, papryki wędzonej, co tam lubicie.
Ja tutaj akurat mam taką gotową mieszankę do przyprawiania notabene kurczaka, <laughs> ale tutaj też się świetnie sprawdzi. Dodaję stopniowo mleka. Dodaję i mieszam do uzyskania takiej konsystencji. Ciężko jest tutaj powiedzieć, ile trzeba dodać mleka. Mąka każdego dnia inaczej zabierze. Tuż przed smażeniem placuszków dodaję łyżkę octu jabłkowego. To sprawi, że placki będą puchate i takie grubiutkie. Jeśli zobaczycie już na swoich placuszkach podczas smażenia bąbelki, właśnie takie, to znak, że można przerzucać pankejki. Zobaczcie, jakie tłuściutkie, pyszne grubaski wyszły. Niam! Na placuszki zrobię szybką pastę z awokado. Awokado po prostu doprawiam szczyptą soli, odrobiną pieprzu i limonką bądź cytryną. Normalnie używam tak naprawdę do tej pasty cytryny, ale jej nie było, więc kupiłam limonkę. Rozgniatam awokado widelcem i gotowe. Zawsze gdy robię tą prostą pastę albo guacamole, wrzucam pestkę do środka. Dzięki temu i cytrynie awokado nie czernieje. A w ogóle wiedzieliście, że pestkę awokado można jeść? Wystarczy ją zetrzeć na tarce i dodać na przykład do smoothie. Jest ona bardzo zdrowa. Te placuszki są sztosem. Wypróbujcie je sobie. Koniecznie. To ja tutaj sobie będę wcinać dalej, a my powoli dobiegamy do końca tego filmu. Jeśli te przepisy Wam się spodobały i postanowicie je wypróbować, to zróbcie zdjęcie i oznaczcie mnie na Instagramie. Tam znajdziecie mnie pod nazwą Zdrowy Sposób Bycia, albo jak wpiszecie Naturalne Sposoby Justyny, to też Wam wyskoczę. Zostawcie kciuka do góry, zasubskrybujcie ten kanał. Do zobaczenia następnym razem. Pa!